Jeden, jeden, jedna z inwestycji. Oczywiście dzisiaj wymieniliśmy cykl inwestycji w Białej Górze, ale one były realizowane przez te tutaj trzy cztery lata.
Tak.
O, i dzisiaj pan sołtys chciał, żeby to przypomnieć, w ramach pe- pewnego kompleksu pomysłów, bo one się oczywiście uzupełniają, jeżeli chodzi o, o podniesienie życiu mieszkańców, a przede wszystkim, taka jest prawda, e, e, polepszeniu bazy i wizerunku jako miejscowości e, pod względem turystyki, nie? I, I teraz jest możliwość właśnie tych okolicznych nodowozów na tym, co wcześniej było oczywiście polepszone, czyli ta droga asfaltowa i obok mamy jakby deptak ten drugi, gdzie y, turyści, mieszkańcy i tak dalej pieszo chodzą i to nam też pozwala, y, że tak powiem, bezpiecznie i ładniej.
Tak. Panie wójcie, czy można powiedzieć, że Białogóra dzisiaj już jest kurortem?
No nie, nie przesadzajmy, to jeszcze mamy, nie ukrywam, pomysły dla Białej Góry, dla Dębek, chcę powiedzieć wspólnie, bo my chcemy, żeby po tym, po tych pewnym zakończeniu inwestycji najważniejszych dla gminy, czyli tych infrastrukturalnych, czyli zabezpieczenia gminy w ekologiczne rozwiązania, mówiąc wprost o oczyszczaniu ścieków, jeszcze raz o oczyszczaniu ścieków, o to, że każda miejscowość ma w gminie Krokowa gaz i to mój poprzednik to, to przeprowadził, pan Kazimierz Klocke, ten projekt. Każda miejscowość ma, już nie mówię o wodzie, bo to jest abecadło, każda miejscowość ma, ma rzuca ścieki do oczyszczalni ścieków i może się rozbudowywać.
Mhm.
Czyli każda miejscowość ma tak zwaną możliwości do rozwoju. Chcemy teraz wrócić do tych dwóch, albo chcielibyśmy do trzech, bo myślę też o krawickich błotach, nadmorskich no, kurortów i poszukać takich specyficznych rzeczy inwestycyjnych, żeby właśnie zainwestować w te miejscowości, yy, które by pozwalały nam wydłużyć sezon, sezon turystyczny.
Mhm.
Jak tu wydłużymy, to wydłużymy dla Żarnowca, dla Krokowa i dla innych miejscowości, bo tam będzie się handel toczył i tak dalej, i, i, i tak dalej.
Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w Domu Ludowym w Białogórze, obiekcie, który jest jednym z wielu obiektów zarządzanych, administrowanych przez Krakowskie Centrum Kultury w Krokowej. Witam bardzo serdecznie przedstawicieli samorządu. Witam pana starostę Jarosława Białka.
Białogóra jest małą miejscowością letniskową, chociaż trzeba powiedzieć, że coraz częściej odwiedzana przez turystów krajowych i zagranicznych. Przed kilkoma laty, jak opracowywaliśmy strategię rozwoju Białogóry, założyliśmy, że Białogóra będzie ostoją ciszy i spokoju nad Bałtykiem i konsekwentnie realizujemy właśnie ten nasz cel.
Chciałbym, żeby prezydent Gdyni, którego szczerze witam, zobaczył naszą inwestycję. Za chwilę powiem, co to jest, bo on nie wie, co to jest. Bo myśli, że A jeden się kończy w Rusocinie. A ja mu dzisiaj udowodnię, że A jeden się kończy w Białej Górze przy morzu.
I to chciałbym pokazać.
Tyle radosnych chwil mamy za sobą i ten piękny koncert. I teraz właściwie tak sobie myślę, że jak będę opowiadał o tych cyferkach i o tych twardych rzeczach, to tak będzie trochę głupio wyglądało. Ale z jednej strony się cieszę dlatego, ponieważ ja już mogę się tym chwalić, natomiast kolega, ponieważ kolega Jarek rozpoczynał to, to tak naprawdę to pewnie on powinien coś więcej powiedzieć, ale naprawdę pokrótce, proszę Państwa, postaramy się pokazać Państwu, co przez ostatni okres czterech lat udało się Białogórze wykonać. Proszę Państwa, Białogóra, jeżeli się zapytamy kogoś na zewnątrz, czy zna taką miejscowość i z czym się kojarzy, to każdy powie turystyka powiązana z ochroną przyrody, z ochroną środowiska, powiązana z rekreacją i powiązana również z silnie, z silnie yy, zagłębioną tutaj na tym terenie tożsamością kaszubską, tożsamością regionalną.
Mianowicie przygotowałem podziękowania dla naszego mieszkańca, ale też dla naszego wójta, bo to jest trudna sytuacja być mieszkańcem, a jednocześnie wójtem. Mieszkańcy mówią, no tak mało o Białogórze wójt robi, a radni mówią, a wójt wszystko do Białogóry ciągnie. Także za tą działalność chciałem podziękować i przygotowałem tutaj wójtowi takie prezenty. Krople na uspokojenie to z, z urzędu. Tutaj chciałbym ofiarować wójtowi taki obraz naszego malarza. Jest to jego ulubione zejście na plażę. Oraz znalazłem taki upominek, no chyba ma z pięćdziesiąt lat. Jest to nasz dom ludowy, wtedy, kiedy był otwierany.
Myślę, że przede wszystkim my się wspólnie uczymy, jak współpracować dla obopólnych korzyści. Białogóra to jest piękna y, miejscowość nadmorska i jeżeli wspólnie będziemy działać, będziemy zachęcać turystów z całej Polski i z zagranicy, żeby przyjeżdżali nad polskie morze, tu do Białogóry i nie tylko, e, spędzali tutaj wakacje, to jednocześnie, kiedy przygotowujemy w czasie wakacji różne atrakcje dla mieszkańców Gdyni i turystów, e, mamy taką nadzieję, że turyści odpoczywający tu na stałe odwiedzą nasze miasto.